No i zaczynamy! Zaczęli turniej! Borsuk jest w klaczu 1 na 2, czy mu się to uda? Pięknie, ale to ugrał! Jeszcze nie, ale Natsuri to jest twardy zawodnik. Natsuri to jest jeden z moich ulubionych zawodników. Czy to ugra? Ugrała to! Jaki klacz! Pierwsza runda dla ekipy sprzątającej, proszę państwa, co tu się dzieje? O, proszę państwa, czy oni się bardziej stresują, czy ja się stresuję bardziej? Oto jest pytanie. Widzimy tutaj podejście solo na midzie, co Reinę może troszeczkę zaskoczyć. Również mamy podejście Yoru na B, tylko że on się tepnął do całej drużyny. Cała drużyna idzie na A. Pięknie! Można tutaj zauważyć wspaniałą taktykę, gdzie Cypher patrzy plecy. Trapa nie ma ustawionego na plecach, ale ma ustawionego w mainie w sajcie. Jest to troszeczkę niezrozumiałe dla mnie zachowanie. No, ale każdy gra jak gra. Są tutaj silvery, są tutaj brązy. Nie ma co się przypierdalać. Został jeden gracz. Czy to sklaczuje, czy to obroni? A, i mamy. Mamy zwycięstwo atakujących? Nie. Mamy zwycięstwo broniących. Tutaj Natsuri widzę, że ma duże problemy finansowe. Możemy zobaczyć tutaj, że drużyna atakująca powinna zagrać lekkie eko albo forsa. Uważam, że powinni zagrać pod następną rundę, szczególnie, że drużyna przeciwna już ma wandale. Jeden Guardian jeszcze, ale zostawiony dlatego, bo został przejęty. Proszę bardzo, pijemy. Kurwa, miałem to wyłączyć z ekranu. Pięknie, wbicie w ogóle. No niestety, Natsuri sobie nie radzi. Wejście w sajta zostało obronione. No i dobra, i mamy teraz klaczową sytuację. Czy ugra Riva X X? <laughs> W klaczu 1 na 3. Tutaj na prawo mamy przeciwnika. Czy sprawdzi tę pozycję? Oto jest pytanie. Czy sprawdzi tę pozycję? To jest bardzo ważne, żeby sprawdzić tę pozycję. Czy sprawdzi ją? Nie sprawdziła tej pozycji. I niestety bywa i tak. Jezu, ja tutaj gadam, a tu akcja się dzieje. Proszę państwa, już trzech zabił! Ja nie będę mówił niku, bo to niecenzuralne, ale czy ugra, czy sklaczuje, czy zrobi ace'a? Czwórka? Prawie ace, a byłby to pierwszy ace turnieju, proszę państwa! Obrońcy wygrywają po raz kolejny. Mamy wynik 3-1. I dzieje się, dzieje się, powiem wam, dzieje się na tych warszawskich serwerach. Jest zadymka, jest zadymka. Co zrobią atakujący? Co zrobią atakujący, proszę państwa? Bo jest to teraz ciężka sytuacja, ciężka sytuacja. Oni muszą... Liliam Thuram, nie jego mecz, na razie 0-2, ale i Sprinter też idzie 0-4, tak więc nie ma się co przejmować. Atakujący muszą wysilić się, aby w końcu zacząć wygrywać. Muszą w końcu, coś muszą zrobić, zmienić taktykę. Muszą zaatakować, muszą wyciągnąć ten pazur z siebie. Czy Natsuri zabije tutaj? Tak jest, Natsuri zabiła, mamy to! Ale niestety, niestety, kurwa, atakujący.
Atakujący wygrali. Dobrze, tak więc zaczynamy rundę szóstą. Jest to połowa połowy połowy. Atakujący są troszeczkę w rozsypce, jak można zauważyć, i nie wiedzą, czy iść A, nie wiedzą, czy... Nie wiadomo, bo tutaj widzimy, że dualista lurkuje. Co zrobi nasz dualista? Czy on tutaj piknie kogoś, czy on tutaj złapie, czy uda mu się wyłapać jakiegoś fraga? Byłoby to bardzo pomocne do drużyny, szczególnie, że ma ustawionego TPK na Heavenie. <laughs> Wishort sprezentował subskrypcję poziomu 1 dla Natsuri? No jest, Natsuri dostaje subskrypcję od Wishortsa. No i niestety Natsuri się wyjebała jako ostatnia, ale nie przejmujemy się. Chłopaki troszeczkę ich rozjeżdżają, ale to jest mój cichy faworyt. Ekipa sprzątająca to jest mój cichy faworyt. Ja im kibicuję z całego serca. Troszeczkę widać, że są zagubieni, Spike'a zapominają wziąć. Są lekkie problemy, są lekkie problemy tutaj w tej drużynie. Ewidentnie coś nie gra, jakaś komunikacja, coś jest nie w porządku. Tak jest, mamy to, mamy pierwszego killa. Czy atakujący w końcu wejdą w tego sajta, czy go zdobędą? Czy uda im się zrobić te kille? No niestety, tracimy na midzie dualistę, ale za to drugi dualista jest już na sajcie. Czy im się uda utrzymać sajta? Mamy to, kolejny kill, został Heaven i dwóch CT. No niestety Reyna bardzo mocny zawodnik. To jest zawodnik, który już prawie ace'ował. No i mamy to! Niestety nie udało się, obrońcy dalej wygrywają. Widać ewidentnie, że jest to mapa broniących. Ewidentnie widać, że nie radzą sobie atakujący. Taktyki zawodzą, które były przygotowane. Nie potrafią sobie poradzić, nie potrafią poukładać sobie w głowie problemów, jakie się wydarzyły w tym meczu. Coś nie potrafią się złapać, nie mogą się zmobilizować, potrzebują jakiejś energii, ktoś musi się tutaj wykazać, ktoś musi złapać tę drużynę za mordę i pociągnąć ich do przodu. Gdzie drugi komentator? Nie wiem, chyba śpi. <laughs> Mamy wejście ISO. Nie, nie ISO, Yoru. <laughs> Pierwszy kill. Pierwszy kill. Mamy przejęcie sajta B. To jest bardzo ważna runda dla nich. Ekonomia leży. Jeżeli teraz przegrają, może być bardzo ciężko im wrócić do gry. Tak więc muszą wrócić teraz. To musi być ich runda. Nie mogą się głupio wywalać. Nie mogą pozwolić na stratę jakiegokolwiek zawodnika. Muszą jak największej ilości przeżyć, ponieważ potrzebują broni. 3 na 1. Mamy jeden przeciwnika, ale jest rozgrzany. Ale mamy to! Atakujący zdobyli drugą rundę! Proszę państwa, co tu się dzieje? W końcu! I tutaj widzimy, że obrońcy stawiają na trapy Cyphera, że są przewagą. Dzięki czemu mid jest w ogóle niekryty. Jest to bardzo ciekawe. Miejmy nadzieję, że Yoru zauważy to, że nikogo nie ma na midzie. Tutaj miał sytuację, mógł zabić. Mamy wejście w sajta, Waylay wbiła się w sajta, wszyscy wiedzą, gdzie jest pozycja Reyny.
Niestety, niestety muszą się wycofać. Szybka rotka, jest szybka rotka, proszę państwa. Jest szybki rotate. Drużyna przeciwna cała zrotowała do A. Jest to bardzo dobra okazja na to, żeby przejść do B, zająć site'a, zająć pozycję, rozłożyć abilities i powoli przejmować pozycję. Słyszą teraz, że wszyscy rotują, tak więc wiedzą dokładnie, gdzie jest cała drużyna przeciwna. No i niestety mamy pierwszy kill na markecie. Czy im się uda to przeżyć? Czy im się uda to przeżyć? Widzę, że tutaj operator jest grany bardzo mocno. Czy Natsuri? Proszę, jak Natsuri robi! Jeden gracz został tylko. To jest Natsuri. Czy jej się uda? Czy jej się uda to sklaczować? Piękny res. Widać, że tutaj umiejętności są nie z tej ziemi. No i tutaj chyba się stres wdziera. Tak, tutaj mamy stres, dużo stres. Piękny klacz! Co tu się dzieje? Ja ci nie mogę, jest! Pięknie! 6-3 wynik. To nie jest zły wynik. Jeżeli by drużynie atakującej udało się ugrać jeszcze 3 rundy, to byłaby bardzo duża szansa, że po stronie przeciwnej po prostu to wygrają. No i dobrze, przerwa się skończyła. Wracamy do gry. Co zrobi ekipa sprzątająca, która potrzebuje punktów jak życia? Tutaj widać, że pieniędzy nie ma. Nie wiadomo, dlaczego Yoru gra z klasykiem. Czy kupi broń, czy nie kupi broni? Czemu on ma spajka? Czemu on idzie z klasykiem? Co tu się wydarzyło? Chyba właśnie ogarnął, że nie kupił broni. Chyba jakaś trolka się zaczęła. Albo to są taktyki. A, to jest taktyka! To jest taktyka, aby oni zrotowali do A. Jest to bardzo sprytna taktyka, powiem szczerze. Nie wpadłem na to. <laughs> Tutaj Reyna jest w boathouse'ie. Czy ktoś sprawdzi tego boathouse'u? Boathouse? No niestety, niestety nie sprawdzili. Reyna zabija dwójkę. No niestety, nie udało się. Przegrali bardzo ważną rundę. Ekonomicznie wygląda to tragicznie dla drużyny atakującej. Oni muszą jakoś starać się złapać drużynę przeciwną na lurkach, na jakimś cichym wejściu. Coś muszą zrobić tak, aby tą drużynę przeciwną trochę wybić z rytmu. Tutaj widzimy, że Klowka w drużynie atakującej nie radzi sobie z presją. Presja ją zjadła. Widać, że to jest pierwszy turniej dla tej osoby. Widać, że sobie po prostu nie radzi. Nie jest w stanie sobie właśnie poradzić z presją, która... Piękny, piękny kill przez Smoki, no ale niestety. Niestety drużyna przeciwna jest w rozsypce. W rozsypce są atakujący, nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Natsuri tutaj widać po jej celowniku, że totalny stres jest, totalny stres. Lata tą kosą, nie wie, co ze sobą zrobić. Zdobyła subskrypcję na kanale Len4rt, dzięki oczywiście uprzejmości V-Shortsa, ale to nic nie zmienia, bo strzelać dalej nie umie.
No i obrońcy wygrywają i mamy teraz bardzo ciężko. Aczkolwiek jest legenda w Valorancie, że jak się przegrywa 9-3, to że się wygrywa. Tak więc nic jeszcze nie jest stracone, moi drodzy. Jest jeszcze szansa. Jest jeszcze szansa. No niestety, Natsuri robi co może. Widać, że naprawdę się stara. Jest już druga w tabeli. Oj, tutaj plecy są. Ach, no i został złapany na plecach. 9-3. 9-3 kończymy pierwszą połowę pierwszej edycji turnieju ValorantLen4rtOpen. Przerwa. Dobrze, mamy przerwę od obrońców. Bardzo ważna taktyka. Czy teraz się im uda? Czy uda im się odrobić straty? Mają straty 6 punktów. Bardzo ważna pistoletówka. Bardzo ważna pistoletówka. Tutaj drużyna atakujących idzie na B. No i widać, że drużyna przeciwna, drużyna broniących wyczuła intencje rywali i zagrali 3-1-1. Jest to bardzo dobra taktyka, szczególnie że Sage radzi sobie bardzo dobrze. Natsuri dzisiaj widać, że ewidentnie jest w formie. Tylko czy będą w stanie utrzymać we trójkę Saita, zanim Natsuri dołączy do drużyny? Oto jest pytanie. Zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Tutaj jest push przez Waylay. Czy jej się uda zdobyć tego killa? To jest bardzo ważny kill. Oj, niestety musiała się wycofać. I jest szybki rotate. Piękny kill na midzie! Czy Sage zdąży wyhealować? Tak jest, dostała healka. Natsuri już wraca do A, a chłopaki rotują do A przez catwalka. Czy tak jest? Pięknie, Virtox! No i mamy sytuację 1 na 3. Czy uda im się zabić Reynę? Reyna jest dzisiaj w bardzo dużej formie. No niestety Cypher piknął na reloadzie, ale mamy to, mamy to! W końcu bardzo ważną rundę zdobyła drużyna ekipy sprzątającej. Bardzo ważna runda. Teraz są same ważne <laughs> rundy dla drużyny broniącej. Widać, że znowu tutaj przeczuli przeciwnika. Zagrali 4 na 4 na sajcie B. Pięknie czyszczą atakujących. Nie dają im żadnej chwili wytchnienia. Nie radzą sobie. Chłopaki widać, że są w lekkim chaosie. Nie spodziewali się tak silnego oporu. I już jest szybki rotate. Dosłownie po 30 sekundach rundy już rotują, bo nie wiedzą, co ze sobą zrobić. Wywalili się we dwóch na B-mainie. Bardzo twardo tutaj pokazuje drużyna ekipy sprzątającej, że nie dają sobie w kij dmuchać, że nie będzie tak łatwo z nimi, że to, co tutaj się wydarzyło, to była jakaś pomyłka, nie rozgrzali się. Może jakiś gorszy dzień, ale widać, że teraz wracają do gry. I widać również przewagę na Ascendzie, że jest to mapa atakująca, tak?
To jest ważny kill, tak jest. Mamy killa i mamy kolejną rundę dla drużyny z ekipy sprzątającej. Odrabiają stratę. Przegrywali 9-3, już jest 9-5. Czy uda im się skonwertować bonus? Jest to bardzo ważne, aby konwertować bonusy, ponieważ dzięki temu zabierasz pieniądze drużynie przeciwnej i dzięki temu drużyna przeciwna jest jeszcze większej rozsypce niż była. Co tutaj zrobią chłopaki z blokersów? Tutaj widać, że jest jakieś podejście pod A. Czy będzie jakiś late lurk Jetki? Tak? Troszkę to wygląda, jakby Jetka nie wiedziała, co ze sobą zrobić i chyba będzie tutaj dualista lurkował. Smoki na midzie, troszeczkę zagubieni jest lekkie zagubienie, jest potężny push na midzie. Czy uda się to Natsuri wygrać? No niestety Natsuri uległa presji kilku przeciwników naraz. I jest szybki wjazd na A. Widać, że chłopaki tutaj bardzo dynamicznie przejmują sajta. I teraz czy się pozbiera ekipa sprzątająca, czy uda im się zretakeować to? Widać tu już różnice broni, jakie są. No niestety, niestety. Czy będzie to klaczyk 1 na 5, 1 na 4, bo jednego już zabił? Powiem szczerze, bardzo bym chciał to zobaczyć. Bardzo bym chciał zobaczyć takiego klacza, czy sobie poradzi. Zauważył głowę Jetki, ale niestety uległ. Uległ Liliamowi. No i Lilian wygrał. Mamy wynik 10-5, a chciałbym przypomnieć, że jest to mapa drużyny ekipy sprzątającej, czyli aktualnych broniących, tak? Widać tutaj, że wejście bardzo szybkie blokersów spowodowało, że ekipa sprzątająca uległa im i nie byli w stanie w ogóle się zebrać, nie byli w stanie zretakeować, nie mogli się wycofać z sajta, nie poradzili sobie po prostu z szybkim wejściem blokersów na sajta. Jak teraz to zrobią? Widać, że tutaj chłopaki robią dobrą taktykę, czyli ponawiają to, co było. Czy Natsuri sobie poradzi? Tak jest, Natsuri, piękny kill na midzie! I została Jetka 1 na 4, czy sobie sama poradzi? Totalny push, Natsuri pięknie! Natsuri nie, to nie Natsuri, jebać. No i dobrze, mamy podejście pod B. Widać, że tutaj ekonomia troszeczkę leży u chłopaków. Tutaj jeden kupiony Vandal, jeden kupiony Phantom, dwa szeryfy i Spektra na same Vandale i jeden Phantom. Widać, że dwie drużyny mają słabo z ekonomią. Tak więc jest to dosyć kluczowa runda, ponieważ będzie to 10-7 bądź 11-6. Kluczowa runda. Chłopaki podchodzą cicho, ale Cypher już wie. I cała drużyna przeciwna już wie. O Boże. No niestety Cypher mógł to świetnie ugrać, ale się nie udało. O, ale się stresuję! No ugrajcie to! Chcę, żeby to ugrali! <laughs> Ale jestem bezstronny. Dwóch w plecach, tak jest, jeden defuje. Czy Reyna to ugra? Natsuri leży. Chłopaki wiedzą już, co się dzieje.
Oj, prawie sklaczował, ale Wajk po raz kolejny klaczuje i ratuje swoją drużynę. Bardzo ważna runda, bardzo ważna runda, aczkolwiek i tak wszyscy się wywalili. Tak więc finanse dalej leżą, dalej leżą, więc mamy kolejną kluczową rundę. Tutaj widać, że Reyna to jest dosyć mocny zawodnik drużyny blokersów, ale Virtox też jest mocny drużyny z ekipy sprzątającej. Mamy podejście pod A. Natsuri już wie, co się dzieje. Natsuri już wie, czy uda jej się przeżyć. Ona chyba jeszcze nie wie. Wie. Wszyscy wiedzą, co się dzieje. Pięknie. Piękne wejście w sajta. Teraz czy uda im się je obronić? Virtox kolejne dwa fragi! Virtox, czy zrobi Ace'a? No niestety, nie ma Ace'a. 3 na 2 na 2. 1 na 1. Mamy main i nie main. <laughs> Tak jest! Wajk! Trzeci raz sklaczował! Kim on jest? Kim on jest? Co on robi? Co on robi? Kolejny klacz dla drużyny ekipy sprzątającej. Wajk! Co on robi na tym cypherze? O, wspaniale, wspaniale rozgrywa ten mecz. Wspaniały jest. Po raz kolejny pokazuje dominację Cyphera w dzisiejszej mecie. Wspaniale użyty ult, dzięki temu mógł zdefować do połowy, mógł się wpatrzeć, mógł piknąć. Niesamowicie to zrobili, bardzo mi się to podobało. No ale mamy kolejną rundę, 10-8, tutaj ekipa sprzątająca odrabia straty. Chłopaki dalej próbują forsować, kupują bronię. Czy Natsuri przeżyje ten mocny push? Natsuri z jednym fragiem! Natsuri musiała się wycofać, wyhealowała się, no i niestety tutaj wiemy już, co się dzieje. Wiemy, że mid jest całkowicie przejęty przez drużynę atakującą. Mamy sytuację 3 na 3. Reyna to jest bardzo mocny zawodnik drużyny przeciwnej. Czy blokersi... No i Reyna złapała, złapała, złapali na moshpita. Piękna taktyka. No i Natsuri w sytuacji 1 na 2. Czy jej się uda? Czy uda jej się znaleźć pozycję taką, aby nie pusznąć, ale zabić? Ważne, żeby złapać Reynę. Mają Reynę i... Jaki klacz Natsuri! Co ona robi? <laughs> 5 HP jej zostało, a jednak to ugrała! Wspaniała runda! No i Reyna z kolejnym fragiem, jest to bardzo mocny zawodnik. Ten zawodnik idzie już 29-12. Ekipa sprzątająca wie, że musi uważać na tego zawodnika. Mamy wymianę na B. Mały Kasteusz wjeżdża jak w masełko. Ja wiem, no ale moja wina, że Borka nie ma. No co, powiedziałem mu, na którą ma być, nie ma go.
Natsuri z killem! Pięknie! Czy uda im się to ugrać? 3 na 2. Wiedzą dokładnie, gdzie są przeciwnicy. Widział, widział! Widział, tylko czy zauważył? Oto jest pytanie. I teraz on wie. On wie, co tu się dzieje. 1 na 3. Sytuacja bardzo ciężka do ugrania. Niestety nie może wskoczyć na walla, bo tutaj się nie da wskoczyć, bo wall jest za wysoko. I teraz tak, wie, że Reyna jest tam, wie, że jeden jest na baku. No niestety, bardzo ciężka runda do ugrania. Bardzo ciężko było to ugrać. Ale uważam, że i tak bardzo ładnie się starają. 11-9 mamy. Ekonomia jest po stronie blokersów. Mamy podejście pod B, całą drużyną, oprócz Klowki, która tutaj pikuje, no, stara się złapać kogoś skracającego. Czy im się to uda? Widzę, że Klowka podchodzi również z drużyny przeciw... Ritrox z dwoma killami na szeryfie, pięknie! Pięknie pokazali, że nieważne jaka broń, liczy się pozycja, liczy się to, aby dobrze się ułożyć, dobrze się ustawić. I mamy podejście Klowki, która w końcu spuszowała tego mida. Dwa piękne kille! Tutaj niestety jest lekki problem z umiejętnościami. Widzimy bardzo ciekawy celownik. No i mamy sytuację 1 na 2. Czy się uda? Oj, niestety bardzo ciekawe zagranie to było. Aczkolwiek niestety było to ryzykowne zagranie, zaryzykował i wyszło jak wyszło. 12-9. Mamy punkt meczowy, pierwszy na naszym turnieju, pierwszej edycji turnieju ValorantLen4rtOpen. Zapraszam was na kolejne edycje oczywiście, wstęp darmowy, oczywiście, że tak. Możecie wygrać pieniądze, pobawić się bardzo dobrze. Ja będę was komentował, będę się bardzo dobrze bawił. Ale wracamy do meczu, mamy wynik 12-9. Czy ekipa sprzątająca się podniesie po tej porażce? Zobaczmy, czy Natsuri sobie poradzi. No niestety sobie nie poradziła, jednego zabiła. Była wymiana, jest pięknie Virtox! Virtox zabił dwóch na tym kabi i teraz mamy sytuację 2 na 4. Jest plant. Piękny kill, Virtox co robi? Virtox jest dzisiaj ewidentnie w formie, widać to. Pięknie, 4 kille, co tu się dzieje, jaka forma! I teraz czy puści? Tak jest, pięknie. No i jak mamy ekonomicznie? Ekonomicznie blokersi dalej stoją całkiem dobrej pozycji, jednakże ekipa sprzątająca pomimo tego, że wygrała tę rundę, niestety widać, że nie jest zbyt dobrze finansowo. Mogą tutaj kupić dwie bronie. Riva Xi i Virtox mogą kupić bronie, ale czy to będzie wystarczające? Mamy jednego klasyka u Borsuka. Borsuk ewidentnie nie jest to jego mecz. Ale spokojnie, znam tego gracza od bardzo dawna i wiem, że gra doskonale. Wiem, że potrafi zabłysnąć, tak więc nie spisujmy go na straty jeszcze. I teraz wiemy tutaj, że cała czwóreczka oprócz Jetki jest na A, na B. Co zrobi drużyna ekipy sprzątającej? Widzi tutaj Jetkę na top midzie, dał piękne info dla drużyny. I teraz czy się wycofają?
Czy będą dalej puszować B? Oto jest pytanie. Cyphera trapy są rozstawione na B. Już nie ma trapów. Zabrał trapy, to mógł być błąd, który może ich kosztować wygranie lub bądź przegranie całego meczu. Piękny kill na midzie. Zdobyta przewaga, mamy 5 na 4. Reyna leży! Zabili Reynę, najlepszego zawodnika drużyny blokersów. Czy teraz blokersi będą w stanie zebrać się w sobie i ugrać bez swojego MVP? Dobre użycie Cyphera ulta. Mamy piękne rozstawienie, jeden na midzie, pilnuje skracania, jeden pod B, puszuje lekko. Drużyna przeciwna jest troszeczkę w rozsypce, ale widać, że rotują do A. Czy Natsuri zdąży ich złapać? Piękny wall ustawiony na midzie, padł i puszują, biegną na A. Natsuri już powinna słyszeć, już powinna kolować. I wszystko słyszy, Natsuri już wie. Czy będzie w stanie zabić? Tak jest, mamy pierwszego killa, mamy drugiego killa, mamy... Nie mamy trzeciego! Czy im się uda? I się udało, pięknie, 12-11. Proszę państwa, jaki comeback! Jaki comeback z wyniku 9-3 do 12-11. Czy uda im się, czy będziemy mieli pierwszą dogrywkę? Czy będziemy mieli pierwszą dogrywkę? Oto jest pytanie. Przepraszam widzowie, muszę poprawić włosy, bo mi tutaj troszeczkę fryzura nie oddaje. A ja muszę być najpiękniejszy. Dobrze, już jest w porządku, wracamy do meczu. Widać tutaj ustawienie czwórkę na B i Natsuri sama na A. Jest to bardzo ryzykowne, aczkolwiek Natsuri dała sobie czas, budując walla na A. I teraz drużyna przeciwna będzie musiała zniszczyć tego walla, dzięki czemu Natsuri będzie mogła dać informację i wszyscy szybko zrotują. Tylko czy ta jetka, która lurkuje, nie będzie problemem dla ich retake'a. Mamy sytuację, runda jest ostatnia, ostatnia runda meczu. Albo dogrywka, albo przegrają. Pękł Natsuri wall. Jest szybkie wejście w sajta. Lekka panika, przejęcie sajta, mamy planta. Mamy planta zdobytego. Szybki retake. Mamy sytuację 4 na 5. Jest Virtox, wraca z swoim aimem. Reyna dalej kosi. Piękne przejęcie, 3 na 3. Wszyscy zawodnicy w mainie, czy im się uda? Piękny kill! Virtox co robi? Został złapany, czy pomoże? Czy pomoże Kląwka, czy pomoże? Tak jest! I mamy dogrywkę! Pierwsza dogrywka w tym turnieju! Reyna w blokersach idzie 32-16, jest mocnym zawodnikiem, ale Virtox w ekipie sprzątającej też jest mocnym graczem, bo ma 30-20. Pierwsza dogrywka 12-12.
Ja pierdolę.
Nie spodziewałem się takiego rozwoju spraw.
Mopy w natarciu.
Słucham?
Mopy w natarciu, pojebane.
<laughs> Jest ciche wejście? Nie, jest głośne wejście na B.
Za mocne dla mnie.
Czy sobie poradzą? Cypher już zabiera swój ekwipunek z A. Szybkie wejście, czy sobie poradzą? Reyna siedzi na sajcie. To jest bardzo mocny zawodnik, trzeba na niego uważać. No i niestety Reyna posprzątała. Czy posprząta wszystkich? Czy Natsuri da radę? Została sama Natsuri. No i niestety, Borsuk. Borsuk zaczyna wracać do gry. No i mamy pierwszą przerwę w dogrywce, proszę państwa. 13-12.
Czy ekipa sprzątająca sobie poradzi? Czy zbiorą myśli? Czy uspokoją nerwy?
Idę kurwa pytać, co się u nich dzieje.
O, właśnie! Idź, idź, przepytaj ich. Idziemy, idziemy sprawdzić. Tutaj wbił.
Czemu dogrywka?
No bo jest remis.
No ale czemu doprowadziliście do takiej sytuacji? Co zawiodło?
Bo Zrobiliśmy 3-9 z ten, na 12-12.
My nadrobiliśmy, co nie?
Ale wy mieliście 3, czy oni mieli 3?
Właśnie.
My mieliśmy 3.
A, dobra, też miałem. To idę wyzywać tamtych.
Dobra.
Dobra, Elo.
Elo.
Nara, Borek.
Borek idzie poddymiać. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Czy sobie teraz poradzą? Czy Borek ich tak na tyle ich poddymi, że... Oj! Zauważył na midzie. Oj, dostał głowę. Musi się wycofać na szybkości i dostać heala od Natsuri. Natsuri już pędzi wyhealować swojego przyjaciela. Widać, że kosę wyjęła i zapierdala, żeby tylko rzucić healka. Czy jej się uda? Czy zostanie złapana na midzie? No i piękna komunikacja. No i mamy wejście, no i mamy wejście. No i Wajk znowu! Aj, niestety Wajk padł. I teraz mamy sytuację 1 na 3. 1 na 2. 20 HP zostało. Ostatnia runda, punkt meczowy. Czy się to uda? Oboje są w sajcie. Powinien o tym wiedzieć, powinien dostać info. Powinien dostać info, że wszyscy są w sajcie. Wie, że jest Cypher, wie, że plantował Gekko. O, widział teraz Moshpita, doskonale wie, że dwie osoby z drużyny są w sajcie. Czy się to uda? Widzi, zauważył, wie, że jest Cypher. No i niestety Borsuk, pierwszy mecz! Pierwszy mecz wygrała drużyna Blokersów.